Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Drzazga, Timac Agro Polska. Znajdujemy się w okolicy Mogielnicy, w gospodarstwie sadowniczym. Stoimy w kwaterze konferencji na podkładce Queline i tak jak Państwo widzicie, jesteśmy już po okresie kwitnienia. W tej kwaterze, w tym gospodarstwie, gdzie się znajdujemy, zawiązanie jest na bardzo dobrym poziomie. Uważam, że warto trochę więcej powiedzieć, jak wygląda sytuacja w kraju, biorąc pod uwagę, jakie warunki mieliśmy w okresie okołokwitnieniowym. Przymrozki w skali całego kraju, moim zdaniem i słuchając głosów producentów owoców z całego kraju, w przypadku grusz nie wyrządziły znacznych szkód, jeśli chodzi o ilość plonu. Lokalnie, nawet w tym gospodarstwie, w miejscach, gdzie mamy obniżony teren, obserwujemy uszkodzenia poprzymrozkowe, natomiast generalnie w skali kraju głosy są takie, że raczej na ilości plonu to nie zaważy. Może już zaważyć na końcowej jakości owoców. Dodatkowo mieliśmy naprawdę niekorzystne warunki w tym okresie okołokwitnieniowym. Mieliśmy długie okresy chłodu, deszczu. Ta temperatura była niekorzystna zarówno dla roślin, jak i dla mm, chociażby owadów zapylających. I co teraz należy wziąć pod uwagę? <clears throat> Po pierwsze, gleba nie miała okazji czy możliwości nagrzać się wystarczająco. Składniki pokarmowe nie były skutecznie pobierane, w tym fosfor czy azot, którego grusza bardzo potrzebuje i który bardzo lubi. Mimo że widzimy, że liść już jest duży, w dosyć dobrej kondycji, to jednak ten kolor jest jeszcze dosyć jasny. I co chciałbym Państwu podkreślić? Tak jak wspominałem, przymrozki same w sobie prawdopodobnie nie wpłynęły na plon ilościowy, natomiast niekorzystne warunki pogodowe, utrudnione pobieranie składników pokarmowych przez system korzeniowy może sprawić, że mimo że teraz widzimy początkową fazę zawiązania na takim zadowalającym, obfitym poziomie, to jednak w przeciągu dwóch, trzech tygodni jest szansa czy ryzyko, że będziemy obserwować duże różnicowanie się tych zawiązków i docelowo grozi nam duży opad zawiązków. I w najbliższych tygodniach musimy skupić się na zabiegach, które utrzymają nam możliwie jak najwięcej zawiązków, no i docelowo, żebyśmy mogli wyprodukować jak najwięcej owoców najwyższej jakości. Przy okazji poprzedniego spotkania wspominałem Państwu, że nakłady Przy produkcji grusz, zarówno jeśli chodzi o nawożenie, jak i o ochronę, a może nawet szczególnie na ochronę, są dużo wyższe niż chociażby w przypadku sadów jabłoniowych. Dlatego musimy celować w możliwie wysokie plony o minimum czterdzieści ton z hektara w przypadku kwater w pełni owocowania i o to zadbajmy. Tak jak wspominałem, te niekorzystne warunki mogą powodować w sadach gruszowych ten głód azotowy. I chociażby w przypadku tego gospodarstwa planowany jest kolejne, kolejna dawka azotu, kolejne nawożenie azotowe. Zapowiadane w przeciągu kilku dni są deszcze, więc przed tymi opadami będzie wykonane posypowe nawożenie, żeby tego składnika pokarmowego dostarczyć, możliwie szybko i skutecznie wpłukać go w głąb profilu glebowego, tak żeby ten azot był dostępny na czas właśnie wzrostu zawiązków. Dodatkowo, żeby utrzymać te zawiązki i jednocześnie docelowo poprawić jakość owoców, wielu sadowników decyduje się w sadach gruszowych na kolejny zabieg giberelinowy. I tutaj chciałem wspomnieć, że program giberelinowy świetnie łączy się z zastosowaniem naszego MaxiFruita, który też dużą skuteczność wykazuje właśnie w okresie tym pokwitnieniowym. Tutaj działanie jest synergistyczne i szereg doświadczeń pokazuje, że jesteśmy w stanie znacząco zwiększyć plon, poprawić jakość owoców, czyli walczymy o utrzymanie zawiązków w tych niekorzystnych dla wegetacji warunkach. W kontekście drugiej dawki azotu posypowo rekomenduję nasz nawóz Sulfamo dwadzieścia trzy N Proces. Tutaj dawka spokojnie, nawet dwieście kilogramów na hektar dostarczy nam około pięćdziesiąt kilogramów azotu w czystym składniku. Dodatkowo ten nawóz zawiera także nasz odżywczy wapń mezokalk, a także siarkę. No i do tego oczywiście biostymulacja czy kompleks technologiczny N-Proces, który po pierwsze chroni nam azot, formę amidową <clears throat> przed stratami. Dodatkowo pozwala nam sprawniej pobierać azot przez system korzeniowy. Wpływamy na życie mikrobiologiczne. To jest w gruszach istotne, bo grusza wymaga stanowisk żyznych, próchnicznych, także należy też o to życie mikrobiologiczne zadbać, o sprawniejszy rozkład materii organicznej, którą w sadach gruszowych dostarczamy. No i trzecia zaleta technologii N-Proces, czyli sprawniejsze przemiany azotu w roślinie.
Dodatkowo rekomenduję zastosowanie naszego preparatu C-Active Vital, gdzie dostarczamy N P K dziewięć pięć cztery, a także sześć mikroelementów, oczywiście na nośniku biostymulującym kompleks C-Active. Rzeczywiście trzeba wspomagać te drzewa. Zaczęła się duża konkurencja między wzrostem wegetatywnym a tym rozwojem generatywnym, czyli zawiązkami, na których nam teraz szczególnie zależy, a jednak liść musi być zdrowy, musi być zielony i możliwie duży, ponieważ te liście w procesie fotosyntezy tworzą asymilaty, które też muszą nam te owoce wykarmić. W kontekście dalszych zabiegów, o których więcej będziemy wspominać przy okazji kolejnych spotkań, kiedy już będziemy wiedzieli, co nam zostanie na drzewie pod kątem budowania jakości, wspomnę tylko o dwóch produktach: C-Active Elite, czyli wapń z borem, azotem i potasem, a także Kaoris, czyli zupełnie nowy kompleks biostymulujący, który bardzo istotnie wpływa na jakość pozbiorczą i przechowalniczą owoców, ale o tym więcej przy okazji kolejnych spotkań. Uważam, że jeszcze dwa szybkie tematy, które warto poruszyć, rozmawiając o gruszach w tym okresie pokwitnieniowym, czyli dwa największe zagrożenia: pseudomonas i miodówka. Jesteśmy już po tym pierwszym głównym okresie zwalczania miodówki. Wiele sadów jest skutecznie chronionych, natomiast oczywiście znajdują się takie, gdzie jest duża presja, gdzie widzimy już młode larwy i tutaj to jest nasz największy wróg i należy kontynuować ochronę w tym okresie pokwitnieniowym w trakcie wzrostu zawiązków. Jeśli chodzi o pseudomonas, tak jak już wspominaliśmy na poprzednim spotkaniu, niekorzystne warunki, czyli częste przymrozki, niskie temperatury, opady deszczu, są to warunki, które sprzyjają presji i infekcjom. I sytuacja jest bardzo zróżnicowana. Rzeczywiście, jeśli ktoś wykonywał wiele zabiegów, słyszałem o gospodarstwach, gdzie było ich pięć, sześć, siedem wykonywanych co tydzień, tam rzeczywiście porażenie tą bakterią jest niewielkie. Niestety są sady, gdzie obserwujemy obecność tej bakterii czy, czy oznaki chorobowe etiologiczne na zawiązkach chociażby w dużym nasileniu. Tutaj dalej należy kontynuować ochronę, a <clears throat> wykonywanie ochrony teraz w tym okresie pokwitnieniowym preparatami systemicznymi już dodatkowo buduje, buduje nam odporność na kolejne sezony. Podsumowując, dotychczas mieliśmy naprawdę niekorzystne warunki, jeśli chodzi o okres okołokwitnieniowy i ten początek zawiązywania. Słyszymy głosy z całej Polski, gdzie sadownicy obawiają się znacznego osypu zawiązków i to jest ten czas, kiedy musimy zadbać o utrzymanie owoców na drzewach i docelowo zadbać o ich jakość.